Witam, z tej strony Bondzio, a dzisiaj wam pokażę, jak ustawić swój kanał na YouTube. Okej, yy, więc na pierwszy początek wchodzimy sobie w dostosuj kanał. O, tutaj. Yy, tutaj zmieniacie sobie grafikę kanału, musi to być co najmniej dwa tysiące czterdzieści osiem na tysiąc sto pięćdziesiąt dwa piksele i sześć megabajtów lub mniej. Yy, ale możecie to robić też w Gimpie, sobie tam yy, zmieniać. Tu zmienić możecie sobie yy, zdjęcie profilowe, musi być dziewięćdziesiąt osiem na dziewięćdziesiąt osiem pikseli. Yy, tu nazwa użytkownika, jaką tylko chcecie, do, dowolnie od was to zależy. Yy, nick oczywiście też musi być, mu, też zależy od was. Yy, no i yy, opis, na przykład witam, jestem taki czy taki, na tym kanale będą pojawiły się gry, jeśli kanał ci się podoba, zostaw suba. Jeśli chcecie, możecie też podać swój adres e-mail, ale to jest zbędne. Jeśli ktoś chce, to niech to zrobi. Tutaj jeszcze znak wodny filmu. Ja tego nie robiłem, więc to nie jest takie znowu potrzebne. Tu jest też karta, strona główna. Jak chcecie zmienić swój, na przykład zwiastun kanału, to tu będzie tak, zmień film. Ale ja nie zmieniam, bo po co? No. Tu macie filmy, popularne filmy, tutaj polecane kanały, o, na przykład. Możecie tutaj mm, edytować też, usunąć, yy, przesuwać to, na przykład przytrzymując. O. Znaczy tutaj przytrzymując, możecie to przesuwać oczywiście, tak. Dobra, mm, i jeszcze co, jak już tutaj jesteśmy, to jeszcze, żeby wszystko poszło pięknie, to wchodzicie w zarządzaj filmami. Yy, dobra, i ustawienia tutaj bierzecie. I po pierwsze, po kolei. E, jak chcecie zarabiać na e, YouTubie, na swoim kanale, musicie mieć ustawione polski, no, na polskie złotówki, P L N. Tu sobie wybieracie Polskę, bo tu są różne te właśnie kraje. E, Kanał, oczywiście tutaj możecie też ustawić jako kraj zamieszkania Polska. No i tu słowa kluczowe, ja tego nie robię oczywiście. Domyślnie ustawienia przesyłania, tutaj tytuł możecie dać. Ja tego nie robię, bo tytuł zawsze jest inny. Tutaj opis zawsze ten sam mam opis. Yy, widoczność tego filmiku to prywatny, no i tagi możecie sobie dodać, ale ewentualnie tagi możecie sobie też dodawać w opisie, bo nieraz te tagi nie działają z mojego doświadczenia. W opisie najlepiej tagi dawać pod, pod tym, enter i tu tagi, no nie? Ustawienia zaawansowane oczywiście.
Yy, no to tutaj wszystko już jest pokazane, podstawowe informacje. No nie? Yy, no i co? Co by, by wam tam jeszcze pokazać? Yy, tu macie statystyki, to, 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 tu zarabianie. No i chyba to wszystko raczej, co bym chciał wam pokazać na tym filmiku. Yy, tu sobie wyłączę. Tu możecie jeszcze spo-, na społeczności dodawać sobie, jakby macie więcej na przykład widzów, to tutaj piszecie do nich ankietę, robicie tekstową, ja zazwyczaj robię, albo normalnie piszę do widzów, no nie? Yy, no. No to akurat jest zwiastun kanału. No i co? Yy, to chyba tyle, więc jeśli wam się podobało, to zostawcie suba, łapkę i komentarz. Cześć!